Polska musi stworzyć nowe, silne miasto.
No i jedna jest bardzo rewolucyjna, to jest budowa właśnie jednego miasta, coś na wzór miasta stołecznego Warszawy.
Spójrzcie teraz na mapę Polski. Ile dostrzegacie miast z populacją większą niż milion mieszkańców? Jedno. Tylko Warszawę. Okej, pójdźmy o krok dalej. Ile jest miast w Polsce, których gospodarka przekracza kwotę stu miliardów dolarów P K B? No, nawet na palcach jednej ręki liczyć nie trzeba, bo wystarczyłby nam w zasadzie tylko jeden palec. Tutaj ponownie tylko Warszawa z wynikiem stu czternastu miliardów dolarów. Jaki jest kolejny obszar metropolitalny w kolejce? Konurbacja Górnośląska z wynikiem około pięćdziesięciu miliardów dolarów. To dane za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i dwa tysiące dwudziesty drugi. Możemy zatem przyjąć, że Warszawa to już sto trzydzieści miliardów dolarów, Katowice z okolicami sześćdziesiąt miliardów i Kraków trzydzieści pięć miliardów. W Niemczech są trzy takie miasta, konkretnie Berlin, Hamburg i Monachium. Nie uwzględniając przy tym całego obszaru metropolitalnego, ponieważ w tym wariancie przy naszym zachodnim sąsiedzie wypadamy naprawdę źle. Za Odrą jest dziesięć takich ośrodków, we Francji prawie trzy, w Hiszpanii dwa i we Włoszech także dwa. Jeśli chcemy konkurować z najsilniejszymi gospodarkami kontynentu, potrzebujemy jeszcze jednego silnego gospodarczo miasta. Jest to też ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa narodowego i przyszłości Polski. My nie możemy aktualnie myśleć tylko w perspektywie najbliższego nam lokalnego europejskiego sąsiedztwa. My musimy patrzeć na rozwój przez pryzmat tego, co dzieje się na świecie. Robi to Egipt w ramach New Cairo. Zrobiły to Emiraty Arabskie, tworząc Dubaj, a teraz chce to zrobić także Londyn, tworząc tak zwany europejski Manhattan. Świat, a zwłaszcza ludzie młodzi, przez takie TikToki i shortsy pokochali szklane domy i szklane biura. Trend jest jeden. Kto zbuduje nowe wysokie miasto, ten wygrywa. Wielka Brytania widzi w tym szansę na ponowny rozwój. Nastroje społeczne to popierają. Czy więc w Polsce powinno powstać nowe miasto? Czy są takie plany? Zdziwię Was, ale takie są i do tego postaram się też zaproponować własną koncepcję. Także zapraszam Was na dzisiejszy materiał. W ten weekend wypuszczamy update do naszej gry mobilnej Maplord dwa zero. Jeśli jeszcze nie pobraliście, to możecie to teraz zrobić, skanując kod Q R. W grze rozwijacie w czasie rzeczywistym wasze imperium, w ramach którego musicie podbić wszystkich innych graczy. Do wyboru macie postacie generałów, także te historyczne, które dają wam specjalne wzmocnienia, a te połączone z umiejętnościami oraz waszą taktyką tworzą zupełnie nowy wymiar rozrywki. W Maplordzie możecie budować budynki, takie jak lotniska, żeby zaskoczyć przeciwnika szybkim atakiem na jego terytorium. Są także porty i wiele, wiele innych. Ciągle grę ulepszamy, więc wejdźcie i sprawdźcie ją już teraz. Co najważniejsze, to gra multiplayer, w której możecie robić także swoje klany i grać ze znajomymi, co jest niezwykle ważne.
Jeśli natomiast nie lubicie gier mobilnych, to pamiętajcie o naszym sklepie globalista kropka p l i naszej marce premium herbat tuncia kropka p l. Jak wiecie, zbliża się wyjątkowy dzień. Pewnie wiecie jaki konkretnie. To Dzień Mamy. Dlatego z tej okazji przygotowaliśmy dla Was gotowe zestawy na Dzień Mamy prosto od Tunci. Zestawy mogą być też świetnym prezentem na inne okazje. Kubek z kamionki, zaparzacz, aromatyczna herbatka i pyszny miodek. Czyli wszystko, czego potrzebuje Wasza mama lub ktoś, na kim Wam bardzo zależy. Polecam Wam serdecznie ten zestaw. Podarujcie mamie chwilę relaksu i przyjemności, na pewno jej się należy. Link macie w opisie. A teraz czas na materiał. Londyn znany jest z jednych z najładniejszych wieżowców w całej Europie. Miasto pomimo licznej zabytkowej zabudowy nie przestraszyło się wyzwań dwudziestego pierwszego wieku i wyszło im naprzeciw, tworząc londyńskie City, którego panoramę tworzą wysokościowce. Ale na tym Brytyjczycy nie mają zamiaru poprzestać. Jak podaje portal standard kropka co kropka uk, w najbliższych latach w stolicy Wielkiej Brytanii mają powstać aż pięćset osiemdziesiąt trzy nowe wieżowce, z których każdy ma mieć co najmniej dwadzieścia pięter. Tymczasem my w Warszawie mamy łącznie ponad dziewięćdziesiąt budynków wyższych niż sześćdziesiąt metrów, czyli ponad dwadzieścia pięter. Warszawa uchodzi za jedno z najwyższych miast Europy i do tej pory naszym celem miało być konkurowanie z Londynem o miano jednej ze stolic finansowych Europy. Ale przy takiej powierzchni biurowcowo-mieszkalnej ciężko będzie nam się zrównać. Raport New London Architecture wskazuje, że dynamiczne zmiany w panoramie Londynu są napędzane przez rosnące zapotrzebowanie na przestrzeń biurową i mieszkalną, inwestycje zagraniczne oraz sprzyjające warunki planistyczne. Władze gminy Southwark, położonej na południowym brzegu Tamizy, zatwierdziły budowę trzech wież przy Blackfriars Road. Ta inwestycja ma stanowić zalążek nowego skupiska drapaczy chmur w pobliżu dzielnicy Bankside, już teraz połączonej z londyńskim City słynnym mostem Millennium Bridge. W Polsce poza Warszawą nie mamy aktualnie drugiego miasta, które chciałoby masowo gościć wysokościowce i mogłoby powalczyć o miano kolejnej polskiej metropolii z P K B powyżej stu miliardów dolarów. Ale co mają wysokościowce do P K B? Mają finanse oraz technologie. Wszystkie najważniejsze korporacje potrzebują wieżowca klasy A, ponieważ mniejsze powierzchnie zazwyczaj ich nie interesują. Ciężko w kamienicy pomieścić zespół składający się z kilku tysięcy ludzi. Czyż nie? Tym sposobem także te historyczne metropolie takie jak Paryż, Londyn, Mediolan czy nawet Barcelona także mają swoje wieżowce. Odważną decyzję podjął Rzeszów, zgadzając się na budowę wysokościowca wyższego niż Złota czterdzieści cztery w Warszawie. Wrocław coś robi, ale robi to za wolno.
I jeden wprawdzie nawet ładny kloc nie zrobi z miasta centrum finansowego ani technologicznego. Skoro większość polskich miast przez urbanistykę i decyzje z Warszawy broni się rękami i nogami przed pójściem w górę, to ten, kto będzie na tyle odważny, żeby to zrobić, może naprawdę wiele zyskać. No chyba że postawić na budowę zupełnie nowego miasta. Takie plany były w przypadku Dune City nad Polskim Morzem czy C P K City. To pierwsze to już niestety zapomnieć. Hmm, to drugie. Chyba zbyt wiele tłumaczyć wam nie muszę. Póki co samo C P K nie jest czymś pewnym. Plan tak zwanego Nowego Miasta miał Kraków. Oto wizualizacja. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku radni głosowali nad tym projektem, aby tereny, które teraz widzicie na mapie, zagospodarować właśnie w taki oto sposób.
Rozwój miasta zawsze wiąże się z tym, że nie możemy być pewni po wszystkie czasy sytuacji, jaka będzie panowała w mieście w danym, dzisiaj wydaje się silnie już zdefiniowanym obszarze. Jeszcze raz podkreślam, że ten plan Nowe Miasto trochę, trochę oczywiście, powstający oczywiście w zupełnie innych uwarunkowaniach społeczno-gospodarczych, przypomina plan Nowej Huty, tylko w innym kierunku. Tak naprawdę my tutaj mówimy o urzeczywistnianiu pewnych działań, które były zdefiniowane wiele lat wcześniej.
W dniu ósmego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Rada Miasta Krakowa odrzuciła projekt uchwały w sprawie uchwalenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego obszaru Nowe Miasto, ponieważ jak już jest stara zabudowa, to wieżowce są passé, a przedsiębiorcy mieli na to inne plany. Sami mieszkańcy też nie byli z tego powodu zadowoleni. I trochę rozumiem takie obawy, jednak osobiście widzę więcej korzyści niż strat. Miejsca pracy, nowe mieszkania, kwestia rozwiązania planistycznego, a okolice Rybitw i Płaszowa są na tyle daleko położone od Starego Miasta, że to w żaden sposób nie powinno się ze sobą gryźć. Liczę na wasze opinie w komentarzach.
Ja uważam, że to była ogromna szansa, jeżeli chodzi o plan dla mieszkańców i była w pewnym sensie, i to jest najważniejszą kwestią, realizacją bardzo dobrej strategii Krakowa dwa tysiące trzydzieści. Dlatego, że ta strategia przewiduje Kraków za kilkanaście czy kilkadziesiąt lat jako naprawdę europejską metropolię. Jeżeli my sądzimy, że na bazie wyłącznie tego kapitału, historycznego dziedzictwa, turystyki, jak to niektórzy mówią, genius loci tego miejsca, jesteśmy w stanie być na liście top za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, w mojej ocenie się myli. Kraków cały czas musi uciekać do przodu.
I ucieka do przodu. Jest jedynym poza Warszawą miastem, gdzie Państwo wiecie, przybywa mieszkańców.
Kraków, Katowice, Poznań, Wrocław lub Trójmiasto. To obecnie najlepsze lokalizacje, gdzie można by się pokusić o tytuł drugiej największej aglomeracji w kraju. Pod względem przekroczenia progu stu miliardów dolarów P K B najbliżej znajduje się konurbacja Górnośląska. Pod względem populacji metropolii żyje tam tylko siedemset tysięcy ludzi mniej niż w Warszawie, ale region dynamicznie się wyludnia, co stanowi duży problem.
Mamy do czynienia z zbyt niską skłonnością do posiadania potomstwa, żeby zapewnić prostą zastępowalność. Jeśli do tego dodamy czynnik kohortowy, to jest fakt, że piramida wieku wygląda tak, że bardzo dużo jest osób mających dzisiaj mniej więcej sześćdziesiąt siedemdziesiąt pięć lat, a bardzo mało mniej więcej dwudziestopięcio-, trzydziesto-, trzydziestopięciolatków, to widzimy, że potencjalnych rodziców, a w efekcie ich dzieci jest zbyt mało w stosunku do liczby zgonów.
Populacja Krakowa z kolei rośnie i dziś obszar metro liczy półtora miliona ludzi. Pod względem bezpieczeństwa Kraków i Katowice, ewentualnie Wrocław, to lokalizacje idealne dla drugiego najważniejszego ośrodka w naszym kraju. Trójmorze niestety zbyt blisko Rosji, a Poznań nie ma zbyt wielu barier terytorialnych. Wrocław niestety ma duży problem z liczebnością populacji, ponieważ obszar metropolitalny nie przekracza ośmiuset tysięcy mieszkańców, kiedy to Kielce w metro mają około czterysta pięćdziesiąt do pół miliona ludzi. Zatem do wyboru Kraków lub Katowice. Teraz trwają konsultacje w sprawie nowego supermiasta na Śląsku, które ma powstać po wyborach do Europarlamentu na bazie działającej obecnie górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii z połączenia czterdziestu jeden miast i gmin o łącznej liczbie ludności dwóch milionów i stu tysięcy mieszkańców i powierzchni dwóch i pół tysiąca kilometrów kwadratowych. Nazwy jeszcze nie ma, ale ta idea prawdopodobnie wejdzie w życie.
No i jedna jest bardzo rewolucyjna, to jest budowa właśnie jednego miasta, coś na wzór miasta stołecznego Warszawy, tam gdzie są dzielnice. My co prawda nie zakładamy, że nasze miasta by się przekształcały w dzielnice, ale dalej by zostały miastami, miałyby swoich prezydentów, burmistrzów, rady miasta by w nich funkcjonowały. Chodzi o pewien podział kompetencji, stworzenie takiej gminy metropolitalnej, która miałaby te zadania właśnie tego wyższego rzędu. Można by uzyskać ten potencjał ponad dwumilionowego miasta, czyli największego miasta w Polsce. Ta rewolucja mi się bardzo podoba, ale wiemy, że dwa miliony mieszkańców to, to są dwa miliony różnych rodzajów opinii, spostrzeżeń. My chcemy rozpocząć ten dialog z mieszkańcami.
W takim wypadku, jeśli Kraków wieżowców nie będzie chciał, wówczas na swoje city może zdecydować się to nowe megamiasto, które roboczo nazwijmy Silesia. Władze utworzeniem tak dużej metropolii chcą do siebie przyciągnąć młodych ludzi i tym samym odwrócić proces depopulacji regionu, który wbrew pozorom ma wiele walorów turystycznych, Do tego wciąż niewykorzystanych szans. Reindustrializacja Silesii poprzez przyciąganie technologii i finansów to najlepsza ścieżka, jaką ten region może teraz pójść. Konurbacja ma wiele gruntów po dawnych fabrykach i zakładach przemysłowych, które mogą być przekształcone na nowe miasto. Obecnie region otwiera się na wysokościowce, czego przykładem jest Atal Sky Plus, czyli wieżowiec wysoki na sto sześćdziesiąt metrów, co przekłada się na trzydzieści pięć kondygnacji. W Polsce bardzo narzekamy na imigrację, patrząc na procesy, jakie zachodzą w Europie Zachodniej. Nie ma co się dziwić, że imigracji część z nas się boi. Mimo to trzeba mieć na uwadze fakt, że imigrantów w Polsce ma być już od trzech i pół do nawet czterech i pół miliona. Zakład Ubezpieczeń Społecznych poinformował, że liczba zarejestrowanych w Polsce cudzoziemców wyniosła na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku milion sto dwadzieścia siedem tysięcy siedemset czterdzieści cztery osoby. Tyle ludzi realnie u nas pracuje spoza naszych granic. Teraz na przykład wielu kierowców Ubera z Indii, Bangladeszu, Turcji, Pakistanu czy też innych destynacji musi zdać polskie prawo jazdy, aby mogli dalej u nas wozić. Okazuje się, że stanowią oni prawie połowę wszystkich kierowców. Co by się stało, gdyby nagle zniknęli z rynku? Dłuższe oczekiwanie na przewóz i wyższe stawki. Patrząc na obecne trendy i to, czy tego chcemy, czy też nie, i tak staniemy się państwem, do którego przybywają imigranci. Możemy w teorii odwieczny spór rozwiązać trochę na zasadzie ziemi niczyjej, o czym pisałem na Twitterze. Konkretnie miasta, które będzie nastawione typowo na imigrację współgrającą z polskim biznesem. Śląsk się wyludnia, ma tam powstać Silesia. Więc czemu nie zrobić tam dosłownie nowego miasta jako dzielnicy wysokościowców, do której będziemy przyciągać zagraniczne firmy oraz specjalistów z zagranicy? Chcemy kogoś w miarę bliskiego nam kulturowo? Proszę bardzo. Cała Afryka subsaharyjska to katolicy. Według szacunków z dwa tysiące dwudziestego roku w Afryce żyje około siedemset pięć milionów chrześcijan, co stanowi czterdzieści dziewięć i dwie dziesiąte procent populacji kontynentu. Nie musimy mieć wcale imigrantów z Bliskiego Wschodu. Azjatów też u nas jest całkiem sporo. Łącznie to setki tysięcy ludzi. Polska potrzebuje odważnych i dużych projektów, co doskonale pokazuje przykład Londynu. Skoro popyt ewidentnie jest poprzez przykład Londynu czy kojarzonym ze światem finansów Frankfurtem, który chce zbudować pięćdziesiąt nowych wieżowców, to jakie kompleksy narodowe muszą nas Polaków przed tym samym powstrzymywać? Warszawa jest niezwykle ważna, ale nie możemy zbudować silnego państwa tylko na jednym mieście, które deklasuje kraj pod względem gospodarczym. Ponieważ jeśli kiedykolwiek powstałaby niesprzyjająca sytuacja na naszym geopolitycznym podwórku, to wówczas cała nasza ekonomia Dosłownie ległaby w gruzach, tak jak za czasów drugiej R P. Być może Silesia właśnie tego potrzebuje. Ewentualnie możemy postawić dosłownie od zera zupełnie nowe miasto, tak jak kiedyś zbudowaliśmy Gdynię. Możemy to uczynić w najbardziej wyludnionej części naszego kraju, ale takie przedsięwzięcie bez odkrycia tam nagle wielkich złóż ropy naftowej raczej byłoby irracjonalne. Dajcie znać, co sami sądzicie o pomyśle nowego miasta, mogącego konkurować z Warszawą. Z mojej strony na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.